Cześć, ja jestem Shymon, a dzisiaj chcę się z wami podzielić moimi, e, moją oceną albo moimi refleksjami na, na to, co napisał David Goggins w swojej książce Nic mnie nie złamie. E, czytam tą książkę już trzeci lub czwarty raz, czyli dosyć sporo, bo zazwyczaj książki czytam raz, może góra dwa razy, a tą czytam trzeci lub czwarty i prawdopodobnie wrócę do niej jeszcze paręnaście razy. Dlaczego? I tutaj wiem, że mogę zabrzmieć jak osoba, która jest, no nie, nie jest zbyt godna takiego, takiego brania ją na poważnie, ale jeżeli miałbym ocenić jedną, jedno, jedną, jedyną książkę, która jest faktycznie magiczna, byłaby to ta. Za każdym razem, gdy ją czytam, trafia do mnie jak ym, rozgrzany nóż w masło. Po prostu cała idea Davida Gogginsa o byciu niepokonanym dzięki sile własnego umysłu, staranie się, bycie po prostu lepszym, bycie niezwykłym wśród niezwykłym, bycie nie do zdarcia, pokonywania własnych lęków i świadomość tego, że osiągniemy każdy cel, jaki sobie nadamy, tylko przez to, że będziemy w to wierzyć i będziemy faktycznie do tego dążyć, jest magiczna, po prostu straszliwie to do mnie przemawia. Przemawia do mnie to, że jeżeli czegoś się boimy, to musimy wyjść naprzeciw temu. David Goggins o tym wspomina. Wspomina również o tym, że mimo tego, że był osobą, która miała dziurę w sercu, miała anemię sierpowatokomórkową, lęk, lęki z dzieciństwa, lęk wysokości. Po prostu miał wszystko, miał każdą wymówkę na tym świecie, a mimo to został Sealsem. Pok- spełnił swoje marzenia, zmienił całe swoje życie. Schudł pięćdziesiąt kilogramów boda- bodajże, żeby, do, żeby dostać się do Navy Seals. Jest to, no, tą pozycję powinien przeczytać każdy człowiek i to niezależnie od tego, jakiej jest płci czy jakiego jest wieku. Wiadomo, nie należy brać jego wszystkich czynów na poważnie, znaczy na poważnie, no nie należy ich powtarzać, ponieważ mało osób przebiegnie sto sześćdziesiąt kilometrów bez przygotowania, jak on tutaj na przykład opisuje. On także mówi o tym, że no nie trzeba robić tego samego co on, żeby mieć taki sam efekt. Jeżeli chcemy zostać lekarzami, to lepiej, żebyśmy się szkolili na lekarzy i to faktycznie dali z siebie całe dwieście procent. W momencie, w którym zbliżamy się do granicy naszych możliwości, pamiętajmy o tym, że jest to tylko czterdzieści procent. Również David Goggins o, o tym wspomina, że kiedy zbliżamy się do granicy naszych obecnych możliwości, jest to tylko nasze czterdzieści procent. Pozostaje nam jeszcze, jeszcze całe sześćdziesiąt procent. No, szerzej jest to opisane właśnie w książce, albo chociażby w podcaście Zen Jaskiniowca yy, Człowiek twardszy od stali?
I no jeszcze jest druga część tego podcastu, jak usuno, jak usuwa się strach i słabość, David Goggins. To ja wam link do podcastu zamieszczę w opisie. Linka do książki także wam zamieszczę w opisie oraz linka do mojego postu na Instagramie także zamieszczę w opisie. Ja wam życzę wszystkiego dobrego, trzymajcie się, zdrowia, szczęścia, pomyślności, radości oraz bycia nie do zdarcia. Cześć!